Dzień dobry, witam Was z rana. Ja mam na imię Mariusz, jesteś na kanale Odmładzanie na Surowo i dzisiaj porozmawiamy o czymś bardzo ważnym, o czym rozmawiałem parę tygodni temu z profesorem Michałem Tombakiem. Chciałbym Wam przekazać nasze myśli, nasze informacje, a w zasadzie to Michał Tombak rozpoczął tą, właśnie, to co chcę Ci dzisiaj przekazać, czyli uwaga, nie ma zgonów z niedoboru witaminy D3, K2 MK7, wapnia, nawet magnezu, CBD, THC, marihuany, a wręcz przeciwnie. To skoro tak, to dlaczego ludzie to zażywają? To skoro tak, to dlaczego ludzie doprowadzają do tego, żeby przedawkować coś, co może się stać w ich organizmie trucizną? I kiedy w 2018 roku, zaraz na początku, zrobiłem film, w którym to prawdopodobnie, ja tego nie zakładałem, wszedłem w konflikt z jednym z największych sprzedawców różnego rodzaju suplementów w Polsce. Zaatakował mnie później i później kosztowało mnie to całą masę hejtu i wszystkiego, co się wylało na mnie w internecie. To wówczas prawie mnie zlinczowano, kiedy o tym powiedziałem. Bo ja mniej więcej w latach 2016-17 dotarłem do wiedzy na temat przedawkowania witaminy D3. I już wtedy starałem się wszystkich ostrzec przed tym, żeby nie zażywali tej witaminy. Natomiast to oczywiście uderzyło w biznes. Olbrzymi biznes, gigantyczny, na olbrzymią skalę, szczególnie w Polsce. I do dzisiaj w pewnych kręgach jestem uważany za osobę, która jest antyzdrowemu stylu życia. Dlaczego tak się stało? Że dzisiaj, po tylu latach, ja zrobiłem film w 2018 roku, dzisiaj w 2024, na samym początku, najwięksi sprzedawcy tej witaminy w Polsce ostrzegają swoich klientów przed przedawkowaniem witaminy D3. To już się działo w zeszłym roku, ponieważ wyszły na jaw informacje, że to, co zrobili, zresztą przy okazji każdej z tych ich różnego rodzaju po prostu mikstur, to, co robią dla ludzi, jest wręcz karygodne. Ale zacznijmy od witaminy D3.
Jeśli mielibyśmy się dobrze zrozumieć, mam nadzieję, że to wybrzmi dokładnie, nie ma zgonów z powodu niedoboru wymienionych przeze mnie substancji. Powiem więcej. I to Michał Tombak mi powiedział: Mariusz, nawet jeśli byśmy zmierzyli, jeśli by się odbywały takie badania, zmierzylibyśmy kogoś, kto odszedł już z tego świata, to on dalej miałby wysokie poziomy wapnia we krwi i w swoim ciele, dalej miałby możliwie aktualne, dobre wyniki tych wszystkich rzeczy, które mu są dzisiaj sprzedawane. On nie odszedłby z tego świata ze względu na to, że mu tego brakuje. Ale wręcz przeciwnie, okazuje się teraz, że przedawkowanie, o czym ostrzegałem od samego początku, może prowadzić do bardzo poważnych chorób, a wręcz przedwczesnych zgonów. I teraz taki nadmiar witaminy D3. Możliwe. Pacjenci hiperkalcemią, mówiłem wtedy o hiperkalcemii, czyli nadmiar wapnia w krwi i nie tylko. Uwaga, spowodowany zbyt wysokimi stężeniami witaminy D, skarżą się na osłabienie, kołatanie serca, bóle brzucha, poliurię, czyli często oddawanie moczu. W badaniach można stwierdzić kamicę nerkową, zaburzenia funkcji trzustki, niewydolność nerek, a nawet zgon. Jak to się mogło stać, że przez 5-6 lat ja byłem wyciszany, napiętnowany, krytykowany, zatrudniano na mnie troli, wydano masę pieniędzy, żeby zlikwidować mnie z przestrzeni, żebym nie nadawał, a teraz się okazuje, że miałem rację. Po raz kolejny miałem rację. Ja wam pod spodem wkleję film. Co prawda nie z mojego kanału, ale pokażę wam, w jaki sposób działa mafia suplementacyjna. I my nie potrafimy ich z tego rozliczać. Najpierw sprzedają nam bezwartościową, lewoskrętną witaminę C. Później się z tego wycofują. Potem sprzedają nam bezwartościową witaminę D3. Teraz się z tego wycofują. Sprzedają nam jeszcze inne specyfiki, a te specyfiki nie dość, że nie są nam potrzebne, to jeszcze dodatkowo zagrażają naszemu życiu i zdrowiu.
Teraz nadmiar wapnia. Nadmiar wapnia sprawia, że nerki ciężej pracują nad jego filtrowaniem. Może to spowodować nadmierne pragnienie i częste oddawanie moczu. Hiperkalcemia może powodować rozstrój żołądka, nudności, wymioty i zaparcia. Nadmiar pierwiastka może zakłócać pracę mózgu, powodując dezorientację, letarg i zmęczenie. Nadmiar wapnia w tkankach miękkich ogranicza ruchliwość i może powodować zwapnienia, stany zapalne i ograniczenia ruchu. Marihuana. Bo teraz przecież marihuana jest modna. Marihuana nawet medyczna. Przy nadmiernym spożyciu medycznej marihuany mogą pojawić się objawy przedawkowania lub zatrucia, takie jak bóle głowy, omamy, urojenia, paranoja, tachykardia lub bradykardia z niedociśnieniem. W przypadku podania wziewnego objawy zatrucia pojawiają się szybciej. Jeszcze z innej strony objawy przedawkowania marihuany mogą być różne. Wpływa na to wielkość dawki, tolerancja organizmu na THC czy jednoczesne spożywanie innych używek. Niemniej jednak jest grupa objawów, które pojawiają się, gdy człowiek zażyje za dużo marihuany. I są to na przykład trudności z oddychaniem, suchość w ustach, napady lęku i paniki, nudności i wymioty, bóle w klatce piersiowej, przyspieszone bicie serca, bóle i zawroty głowy, spadek ciśnienia, senność, osłabienie mięśni, zaburzenia mowy. Dlaczego my sobie to robimy? Dlaczego doprowadzamy do tego, że stajemy się zombim, który zażywa całe pokłady bezużytecznych, a wręcz szkodliwych i zagrażających życiu i zdrowiu różnego rodzaju substancji? Ano dlatego, że po pierwsze wierzymy różnego rodzaju autorytetom. Jeśli ktoś mądrze gada, to zaraz trzeba mu uwierzyć i trzeba kupować to, co nam sprzedaje. No bo ten to mądrze gada, tamci już zażywają. Tworzy się takie wrażenie, że wszyscy wkoło robią to i my musimy też to robić. Po drugie, totalnie nie rozumiemy, jak działa nasze ciało, jak działa nasz organizm, co jest faktycznie mu potrzebne, a co spowoduje zatrucie i wcześniejszy zgon.
Na szczęście udało mi się zrozumieć na samym początku mojej drogi do zdrowia w 2009 roku, czyli już 15 lat temu, że umieramy tylko z dwóch powodów. Po pierwsze, niedożywienie organizmu, a drugie, zatrucie organizmu. To są dwa powody zgonów przedwczesnych człowieka. Czy niedożywienie oznacza niedosuplementowanie? Wiesz, powstało takie wrażenie na świecie, wytworzone przez sprzedawców suplementów, przez mafię suplementacyjną, że można zastąpić jedzenie suplementem. I ludzie w to uwierzyli. Powiem więcej, ja kiedyś też w to uwierzyłem. Ja kiedyś też zażywałem lewoskrętną witaminę C. Ale pewien laborant mi powiedział, że nie ma lewoskrętnej witaminy C. Ja oczywiście cytuję już tutaj kogoś. I teraz wiem, że już nie ma lewoskrętnej witaminy C. Ja oczywiście żartuję. Ja od początku wiedziałem, że coś takiego nie istnieje. I zastanawiam się, jak ludzie, którzy najpierw oszukiwali z lewoskrętną witaminą C, potem pili fiolkami na ekranie witaminę D3, powiem więcej, sprzedawali nieistniejące witaminy, takie jak K2 MK7, to jest nieistniejąca witamina. Ona nie istnieje. Jak ci ludzie nadal mogą sprzedawać? Zastanawiam się jak. Jak to jest możliwe? Jak to się mogło stać, że dalej organizują różnego rodzaju sympozja, wydają książki, mają generalnie jakieś zaufanie społeczne, skoro większość rzeczy, które sprzedają, nadają się do kosza. I kiedyś na początku, kiedy zaczęliśmy organizować odnowy biologiczne, przyjechała do nas dziewczyna, która dziękowała mi, ściskając mi ręce, że uratowałem jej życie. Że kiedyś uwierzyła na jednym z takich zlotów sprzedawców suplementów, że musi te wszystkie suplementy kupić i je zażywać. I mało co nie odeszła z tego świata. Po niecałych 4 czy 6 miesiącach zażywania tych wszystkich rzeczy nie była w stanie wstać z łóżka. Nie była w stanie nóg podnieść do góry. Suwała nogami po ziemi, a miała raptem 50 lat. To jest coś niesamowitego. To jest coś przerażającego.
To jest bardzo ważne. Ktoś tu pyta o pytanie, czy live jest zapisany. Tak, live jest zapisywany automatycznie z automatu, a później go staram się wrzucić na YouTube. Pobieram i wrzucam go na YouTube. Mam wielką do Was prośbę. Mam wielką do Was prośbę, żebyście, kochani, zwrócili na to uwagę, że tak naprawdę przez te wszystkie lata, kiedy tutaj z Wami jestem, praktycznie wszystko się potwierdziło. Żebyście byli w stanie oceniać i doceniać osoby, które przekazują Wam informacje w bardzo rzetelny sposób. Ja wiem, że nie ma na to czasu. Ja wiem, że czas, że świat leci, że pędzi, że jesteśmy zalatani, że robimy po prostu mnóstwo rzeczy. Ale mam dla Was taką informację, że kiedy ja coś Wam przekazuję tutaj, to ja się upewniam przede wszystkim, że to jest bezpieczne i zdrowe. Upewniam się, że to jest bezpieczne i zdrowe przede wszystkim dla mnie, dla mojej rodziny. Bo ja najpierw to na sobie testuję. I jak później przekazuję, to nie staram się zrobić tutaj jakiejś publiki. Ja z tego nie mam żadnych pieniędzy. Ani Facebook, ani YouTube nie płaci mi od lat. Płacił kiedyś małe grosze, od lat mi nie płacą, dlatego że jestem antysystemowy. I oni nie wspierają antysystemowców. A was zachęcam do tego, żebyście potrafili stanąć na wysokości zadania i nauczyli się rozliczać ludzi, którzy was oszukują, którzy wprowadzają was w błąd. Żebyście potrafili pójść do nich na kanał i powiedzieć, że są oszustami, że doprowadzili do utraty zdrowia i do prawdopodobnie więcej, nie będę tego używał, żeby broń Boże nikt tego nie użył przeciwko mnie, i dalej nie ponoszą za to odpowiedzialności. Bo jeśli tego nie zrobimy, to nic się nie zmieni. Oni zaraz znajdą następne związki, które będą dla nas sprzedawać. I moja praca tutaj, jak również praca troszeczkę z tylnego fotela profesora Michała Tombaka, po prostu miała jakieś znaczenie. Chcielibyśmy, żeby to miało znaczenie. Chcielibyśmy, żeby Polacy w końcu zrozumieli, że to pożywienie jest lekarstwem, a lekarstwo pożywieniem. I nie potrzebują żadnych specyfików. Może leki ratujące życie w danym momencie, kiedy nie wiedzieli, które są przepisane przez jakiegoś lekarza, który im lek każe, żeby uratować im życie.
A poza tym są niepotrzebne. Wystarczy zmienić styl życia. Ty nie masz szukać tego, co masz wziąć, żeby być zdrowy. My mamy zrozumieć, co przestać robić, aby wyzdrowieć. Ty nie masz szukać tego, co ci brakuje, co masz wziąć, żeby być zdrowym. Ty potrzebujesz przestać robić rzeczy, które spowodowały brak homeostazy w twoim ciele. Nie da się jeść paszy dla ludzi, bezwartościowego jedzenia jedną ręką, a drugą ręką zażywać całą stertę leków i suplementów. Twoje ciało nie działa w ten sposób, nigdy nie będzie działało, a ty tylko stracisz swoje zdrowie, skrócisz swoje życie i odejdziesz przedwcześnie. Mam nadzieję, że wam się to podobało. Chciałem to przekazać. Czekałem na to dobre 3 tygodnie. Pozdrawiam pana profesora Michała Tombaka, bo to on jakby wrzucił ten temat tutaj do przestrzeni. Dziękuję mu bardzo za to, że wspiera mnie, że przekazuje wszystkie informacje i chce nadal być potrzebny dla społeczności, dla ludzi, dla Polaków, po to, żeby Polacy byli zdrowi. On, że tak powiem, on nie jest, tak się mówi, on biedny niestety walczy z tymi sprzedawcami suplementów już od lat. Pod spodem wkleję jego bloga. Warto poczytać. Mnóstwo wiedzy tam się znajduje. I z tego bloga dowiecie się, że on już o szkodliwości witaminy D3 to chyba z 10 lat temu mówił. Jeszcze dużo wcześniej niż ja. Także pozdrawiam Was serdecznie. Jeszcze z Polski. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!